W tej części kursu dowiesz się więcej na temat ustawień V A T. Opowiemy sobie o grupach księgowych dotyczących V A T u, o ustawieniach V A T u w systemie. Pokażemy to w bardzo podobny sposób, w jaki omawialiśmy kilka lekcji temu grupy gospodarcze i towarowe, czyli na przykładzie konkretnego dokumentu. Weźmiemy no, fakturę zakupu. Możemy nawet użyć tej, którą wcześniej używaliśmy do demonstracji grup księgowych. W tym przypadku skupimy się na grupach księgowych V A T, czyli tutaj bardzo podobnie. Gospodarcza grupa księgowa V A T pochodzi z dostawcy, czyli to dostawca, jeśli wejdziemy tutaj na listę, wejdziemy na zaawansowane, edytuj, to dostawca określa nam, w jaki sposób będzie traktowany jako rozliczenie V A T u. I tutaj też zwykle rozdziela się to na kontrahentów krajowych, eksportowych i Unii Europejskiej. O innych grupach też sobie opowiemy przy ustawieniach dodatkowych, natomiast to jest taki główny podział i tutaj to określamy na nabywcy lub dostawcy. Natomiast z wiersza pochodzi towarowa grupa księgowa. I ta grupa księgowa przypisana jest do konta. Jeśli nie masz takiej kolumny, możemy ją sobie pokazać. Towarowa grupa księgowa V A T. Przenieśmy ją jeszcze do góry. OK. Musimy otworzyć ponownie fakturę. I teraz w towarowej grupie księgowej V A T, która jest przypisana do tego konta, podpowiedziała się domyślna towarowa grupa VAT-owska. Oczywiście mogę ją tutaj zmienić, natomiast cały dokument będzie opierał się na tych dwóch grupach, które przyniósł i kontrahent, i konto Księgi Głównej. Tutaj także może być oczywiście zapas, jeśli wybierzemy zapas i jakikolwiek zapas, który jest skonfigurowany. Tutaj także wczyta nam się domyślna grupa księgowa.